Ale branie. Ale branie. Co to jest? Ale jedzie. Oj, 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 oj. Oj, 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 co to? Dzień doberek, mały zielony z boberek, wędkarstwo kiedyś się uda. Witam Was w kolejnym filmie po długiej przerwie. Długiej jak dla mnie, bo aż tydzień chyba nie byłem. Dzisiaj też miałem nie być. Ale jak to mówią, wysprzątaj żonie mieszkanie, to ci pozwoli jechać na ryby. Pamiętajcie, pewien mędrzec to powiedział i się słowa sprawdzają. Tak więc jestem nad wodą, trochę mi zeszło, bo miałem problemy techniczne, ale już załatwione. Już mam jedną wędkę wygruntowaną, zaraz idę myśleć co z bombką. Ubieram się, robię pelet. Co jeszcze robię? A, dzisiaj fajne łowienie, ale to zaraz wam opowiem, nie będę zdradzał. W sensie zdradzał, wy już w tytule to pewnie widzicie, chociaż jeszcze nie wiem jaki tytuł. Czy tytuł będzie zdradzał, a jak nie będzie zdradzał, to zobaczycie zaraz, a jak zdradził, to już wiecie. Tak więc ja lecę pomału łowić. Dzisiaj na metodę nie liczę na nic, bo nie mogłem dojść do ładu. Bardziej liczę na bombkę, ale to się dowiecie za chwilę. Zostawcie co trzeba, ja lecę. Lecimy. Dobra, zaczynamy, bo już czas goni w niedoczasie. Tu pogadał, tam pogadał, tam poplotkował i... A tu trzeba coś rzucić, nie? Tu mi zeszło, tam mi zeszło, wszędzie mi schodzi. Tylko nie na rzucaniu ryb. Boże, rzucaniu ryb, co ten gościu gada? Dobra, dzisiaj dla odmiany, bez method mixa. O. Dla odmiany dzisiaj pelet czarny Osmo. Nie chciałem żadnych method mixów, nic, tylko mówię, dzisiaj polecę samym peletem. Jedna wędka jest, dzisiaj ta mniej interesująca, a pewnie będzie najbardziej interesująca, jak to bywa. A zaraz wam powiem, o co chodzi w drugiej. Teraz wam tak powiem. Co tu mamy? Mamy ser, mamy nóż. Nikogo nie będę ciął. Będę ciął, uwaga, ser. Dzisiaj łowimy na bombkę na ser. Tylko jeszcze nie mam miejsca, powiem wam. Tu jak zwykle jest problem z miejscem, z takim, bo została mi ostatnia bombka i nie chcę stracić bombki. Na chwilę zaraz się rozłączam i wracamy, gdy znajdę miejsce na bombkę, bo jeszcze nie wiem, czy to nabiję na bagnet, raczej na push stopa, ale nabijemy na początku na bagnet. Dobra, nie gadamy, zaraz wracam. No dobra, panowie i panie, wymyśliłem. Strzelę sobie tu kilka razy. Pyk, kukuryczka. Pyk, kukurycka. Dobra. I zakładamy ser. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie na... Oj, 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 kawałek sera. O, skubany szczupak mi tu szaleje. Dobra, trzeba go ładnie obrobić. Teraz jest obróbka z krawaniem. Nieduża kulka. No, foremna. No, normalnie będzie, kurczę. Kulka. Kiedyś się uda. Ja pierdzielę. No, w miarę to... O nie, może się nie utrzymać, ale zobaczymy. W międzyczasie sobie zawiążę na razie. Zawiążę sobie z push-stopem, a na razie niech jest na igiełce. No, dawaj jeszcze szczelimy, żeby No i dobra, i rzucamy. Dobra, rzuciliśmy na ser i teraz możemy go zjeść. Rano specjalnie, 6, byłem w Biedronce, pukałem, halo, ja chcę sera. A pani mówi, dobra. No i pani mi dała sera, ja sobie kupiłem sera. No i teraz co? Czekamy na te mega brania na ser. Pół stopa miałem zawiązać. Dobra, przestań gadać. Na razie mamy ciszy spokój na metodę, jak i bombkę. Jest to ciężkie stanowisko, bardzo ciężkie, nie mogłem się tu wpasować. I powiem wam, że łowię tak na chybił trafił. Niestety, ale no, to nie pode mnie stanowisko, ale mam już tu zawiązane z push stopem ser, ale na razie przerzuciłem raz bombkę i ser się trzyma na bagnecie, to więc na razie poczekam, póki nie spada, to sobie zostawię ten z push stopem. No i sobie strzelam co jakiś czas kukurydzką. Pyk. Żeby gdzieś tam koło tego sera naszego ta kukurydza leżała. Wszystko żółte. No zobaczymy. Na metodę nic, na ser nic, ale założyłem krakena i cofnąłem się o 10 obrotów kołowrotka, bo miałem jakieś obcierki. Więc mówię, cofnę się chwilę do tyłu. Zobaczę bliżej, co się dzieje. Bo na razie to jest bardzo tutaj słabo. Powiem wam, że nawet bardzo, bardzo słabo. Na ser jedno puknięcie, a na metodę nawet brania same obcierki, więc przesunąłem się 10 obrotów. No i zobaczymy tu bliżej, co się wydarzy. Kolejna mała zmiana. Założymy małą kulę. Zobaczymy, czy coś tam się w ogóle dzieje. I dorzucimy do tego jeszcze cyk, pyk. Dorzucimy do tego na pewno Wonder Blacka na górę, czyli będzie pelecik. Pyk, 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 pyk. O. I na górę damy Wonder Blacka. Pyk. O. Zrobimy tam lekką poddymkę. Zobaczymy, czy w ten sposób coś się ruszy. Musi się ruszyć, no nie ma innego wyjścia. Dobra. Jako że jest mega ogień, to odpowiemy na komentarze. Najpierw z filmu Po prostu zwykłe wędkarstwo.
FPS Witusi Rogal. Fajny film. Dzięki, pozdrawiam. Tomasz Domiński, witam, żyłka czy plecionka? Plecionka Mikado, link w opisie. Co z tą metodą? Po kolei, bo tam jeszcze wpadają z poprzedniego filmu, co z tą metodą, więc po kolei polecę, akurat będzie mi łatwiej. Marcin Gułaj, witam, jaki plecionek używasz i jak tonące ciekawe filmy. Dzięki, dzięki. No to już odpowiedziałem w poprzednim komentarzu. YouTube. A ten łowi te klepaki zamiast listopadowe szczupaki. A no łowi, łowi. Kłusownik. <laughs> Pozdro. Kamil Wiśniewski. No powiłeś panie, my też w weekend dwa zębate w sobotę, dwa w niedzielę, dwie sztuki, z tego prawie 4 kilo. O to ciekawie. Przy tym co się dzieje dzisiaj, też idę na spinning. Kamil Dębek, mega odcinek, udany wypad, pozdrawiam. Dzięki, pozdrawiam. Sebastian Bujek. U mnie same jazie, klenie, leszczy zero. Tak. U mnie dzisiaj pełno leszczy. Adam Pilewski. Byłem na łowisku z bombką, pewnie w formie ciasta, niestety nic nie wyszło. Na metodę jedna rybka leszcz. Mam zamiar jechać ostatni raz w tym roku i wydubać coś ładnego. No działaj, działaj, bo ja dzisiaj to szybciej spalę wędki niż coś łowię. Andrzej G. Witam, dzięki za materiał. Leszczyk dobra rzecz. Oj, dobra. <laughs> Płetwy. Ma więc ryba. Ja pojechałem zakończyć sezon niedzieli, to niespodzianka pobita życiówka karpia z PZW. Oj, i gratulacje. Co do tego silnego brania, właśnie dlatego przed ostatnim filmem pisałem o uszkodzonym krokodylu. Dalej jest. Pozdrawiam. A i życzę wytrwałości z metodą, bo w zimę chyba będzie tylko klasyk na kanale. Oj, Reset T. Cześć, z jakich haczyków korzystasz? Drenana. Link w opisie. No i chyba... A nie, tu jeszcze. Piotr Kozik, wędki Tubertini, ta Flexo New Generation. Sylwek Czubka. Witaj, ostatnio ładnie leszcze połowiłem właśnie, że dodałem więcej zanęty. Jak peletu spróbuj, może u Ciebie to się sprawdzi. No właśnie teraz tak mami. Zamurowane są. Argos Games. Mam pytanie do prezesa. Weź przestań. Czy te kijki, co używasz, to Robinsony, czy polecisz? Bo znalazłem łowisko, w którym się trafiają karpie, znalazłem właśnie tą wędkę u mnie w wędkarstwie i mi się zastanawiam, czy zakupić. Kup, kup, no ryby wyciągniesz, mówię, tylko może być problem później z mocą. Ale jak najbardziej, jak jest, to spróbuj, na początek wystarczy. Wędkarstwo pora na przygodę. Witaj, dziś jak widać było trochę słabo, ale to nic, nie można się poddawać. A co powiesz dzisiaj? Witaj, dzięki za kolejny materiał. Widzę, że bombka dalej działa, szkoda, że u mnie tylko 10 stopni, bo z chęcią jeszcze raz kija pomoczy. No u mnie 11, ale dzisiaj to... Pff, jak sam pokazywałeś, brania na bombkę potrafi zebrać wędkę z ramienia. No wiem, wiem, krokodylek, dobra, dobra. Kupię w przyszłym roku. Sebastian Bujek. Zimna woda, to się dzieje. A co do leszy, to lepszy nic niż cyc. Lepszy cyc niż nic. A dzisiaj co powiesz? Dawaj rymowankę. Lepszy nic niż... Zmienimy też ser, damy mniejszy. Damy mniejszy, uwaga, będzie groźnie. Będę odcinał. Tu, du, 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 du. Dobra, odciąłem. Wszyscy żyją, mają się dobrze. O, dobra. I spróbujemy mniejszy kawałek. Może są nie takie duże te ryby u nas. Może mam mniejsze. Podejrzewam, że nie mam ich w ogóle.
Mamy manewr na bombkę, założymy kukurydzę i zobaczymy, czy tu w ogóle coś się dzieje. Czy ten ser po prostu nie działa. Czy moja kukurydza zadziała i wtedy się okaże, że une nie chcą na ten ser. Gdzie ja się tu spodziewałem, że będzie ogień. Zobaczymy właśnie, czy... O, branie, czy to ja coś zrobiłem? Nie wiem. Nie, chyba ja. Mi się wydaje. Coś mi tu brygło na metodę, aż się podniosłem z wrażenia. Dobra. I zobaczymy, tak tylko kontrolnie, czy coś na tą kukurydzę weźmie. Czy po prostu tam nic nie ma, czy po prostu na serek jednak nie chcą. Bo jak będą brania od razu na kukurydzę, znaczy się, że ser dzisiaj jest niepopularną przynętą. Przerzuciłem metodę na prawą stronę, bo tutaj się nic kompletnie nie działo. I czuję, że ten dzień musiał nadejść, ten dzień, który nawet nie powącham, jak śmierdzi ryba. Miałem branie na bombkę, ale takie jakieś tuk, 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 tuk. To nawet nie branie, bo już mam teraz już nie na ser, tylko na kukurydzę, żeby sprawdzić, czy coś się dzieje, ale też się nic nie dzieje. Więc też tam ryby nie ma i powiem wam, że straciłem już wiarę, że co w ogóle coś złowię. Dramat, dramat. Siedzę i myślę, że spalę tu wszystko zaraz, bo ja nie jestem przyzwyczajony do tego. Nie wiem, co już kombinować. I kulki małe, i dodałem zanęty, i... Szkoda słów, szkoda słów. Wiem, co zrywałem, ale oczywiście chciałem fajnie, chciałem, żeby było inaczej. Jak zwykle przekombinowałem, podejrzewam, że miejscówka nie ta, bo tu niestety trzeba siadać, gdzie są ryby. A ja stwierdziłem, że jestem mocarny <laughs> i siądę tu, gdzie nie ma ryb. A, szkoda gadać. Dobra, przerzucimy, ale dopalimy, jak to mówią. Już nie mam pomysłu, więc zrobimy tak. Do tego zanęta. Dobra. I na górę damy dipka, kwas masłowy. No. Tyk, tyk, cyk. O, pięknie. I niech to sobie ładnie, ładnie wejdzie w to. I rzucamy tak. Powiem wam pomysł na metodę. Bawimy się dzisiaj, bawimy się, bawimy się. Czekajcie, czekajcie. Zrobimy po prostu siu. Mam gdzieś klipa daleko, gdzieś bardzo daleko, gdzieś tam na 15 kilometrze. I po prostu dzisiaj zrobimy tak, cyk. Zrobimy pelet, cyk. Zrobimy pelet, cyk. Zrobimy pelet, cyk. Pelet, cyk. Pelet, cyk. Dobra, i robimy siu.
Ale branie. Ale branie. Co to jest? Ale jedzie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co to? Co tu mi tak pojechało? O kurde, co to jest? Ale się spociłem. Co to jest? O matko boska, co to jest? Chodź tu, gdzie ty idziesz? Chodź tu. Co to tak pojechało? Leszcz? O kurde. O kurde, ale walczy. Co to jest? Oj, z trzciny mi weszło, ale zaraz wyjdzie. Co to jest? A karaś, o Jezus. Boże, jak się wystraszyłem. O, ale mi serce bije. Ech. Chodź tu. Chodź tu. O, na bombkę. Bombka najlepsza jest. Bombka, bombka, bombka. Tak, tak, to piedę. Ale piękny. Ale zimny, taki zimny. Oj, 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 o Jezu, aż zawału dostałem. Ale mi ręce chodzą. Dajcie mi chwilę oschłonąć. Ale piękny. Chodź tu. O. O. Tyle czekania na rybę. I mój kolega przybył. Cześć. Cześć kolego. Tylko jedna ryba. Tylko jedna ryba. No nie no gościu, tyle kazałeś czekać. Aż mi się jeszcze ręce trzęsą. No już to mniej. Dobra, wypuśćmy go i ochłoniemy sobie trochę. Dobra. O, dobra. Dobrze, że ta sztyca długa jednak jest. To się przydaje. Leć. Poleciałeś? Dobra. Tylko bombka i kukurydza. Serów żadnych nie zakładamy. Pamiętajcie, żadnych serów. Dobra. Teraz chwilę, znowu godzina przerwy, ale jeden karasik na bomb feeder, na jedną kukurydzę. Nie ma tu leszczy. Fajnie, bo nie wyjadają mi jednej kukurydzy. Chciałem się połowić na ser, ale to niestety nie wyszło. Przesuniemy to na lato, już nie będę kombinował. Ale dzisiaj na jedną kukurydzkę wzięło.
A na metodę nic, ale to podejrzewam miejsce, ale sobie wymyśliłem, że może na metodę założę na push stopie kukurydzę. Wezmę sypką zanętę, będę kukurydzę ładował, ale to jeszcze zobaczę, czy jutro pojadę. Jak jutro pojadę, to w innym miejscu jeszcze spróbuję na dumbbellsy. I może tego kwestia miejsca, bo tutaj na kukurydzę też mi nie atakują te leszczyki, więc one gdzieś pewnie w innych partiach wody się znajdują. No i co? Ten jeden karaś, jakieś tam ze dwa takie smyrnięcia i nic więcej. I zaraz się pomału pakuję. I pomału będziemy się ewakuować. Miał być fajny pomysł, łowienie na ser. Niestety pomysł nie wypalił, bo tu nie było leszczy. Spróbujemy, może nie następnym razem, ale spróbuję gdzieś tam już jak będzie sezon. A teraz już sobie odpuszczę kombinowanie, bo nie dość, że nie wybrałem tego miejsca, co w sumie chciałem. Przyjechałem, stwierdziłem, a tutaj kiedyś nie połowiłem, to siadam. No teraz się udało, może nie jest szałowo, ale to jedno najważniejsze branie było. Jak to mówią, coraz zimniej, widziałem pogodę na przyszły tydzień, już jest 0 stopni, minus 1, w dzień 5-6, więc to już będzie ten jeszcze tydzień taki wyrównany, a kolejny już będzie taki duży spadek niestety i to też podejrzewam się dużo też zatrzyma, więc trzeba doceniać każdą taką rybę. Wiadomo, jakby to był leszczyk czy płotka, to tutaj bym pewnie płakał, tak jak mówiłem, i palił wszystko, ale na szczęście karaś gdzieś tam się ocknął, wziął na jedno ziarenko kukurydzy. Eksperyment z serem nie wyszedł, ale co się nie odwlecze, to wiadomo. No i co, ja się pomału idę zwijać. Może wędki jeszcze zostawię, może jakiś tam bombeczkę odjazd. Metoda gdzieś tam na Stingę, na Robinsona, na Rangersa rzucona, że jakby gdzieś tam coś przepływał, to sobie weźmie, jak nie będzie przepływało, to sobie nie weźmie. No i co? Może pojadę jutro, a jak nie, to pewnie w tygodniu jakiś spinning wreszcie wskoczę. Bo mam trochę tych gum, trzeba pozrywać, nie? Dobra, zostawcie co trzeba i widzimy się w następnym filmie. Na razie.